O równaniu kwadratowym mówimy, że jest ono równaniem zupełnym, kiedy jest ono postaci ax kwadrat plus bx plus c równa się 0. Czyli przed x kwadrat, przed x stoi współczynnik i poza tym też mamy jeszcze jakąś liczbę. I rozwiązania tego równania są zależne od wyróżnika kwadratowego, nazywanego potocznie deltą. Pochodzi ta nazwa od tego, że symbolizuje <clears throat> ten wyróżnik kwadratowy grecka litera delta i on wynosi b kwadrat minus 4ac. I teraz, jeżeli delta jest większa niż 0, to mamy dwa rozwiązania: x1 równe minus b minus pierwiastek z delty przez 2a oraz x2 równe minus b plus pierwiastek z delty przez 2a. Jeżeli delta jest równa 0, no to mamy tylko jedno rozwiązanie. Można napisać albo x0, albo x1 równa się x2, bo to jest tak zwane rozwiązanie podwójne i ono ma postać minus b przez 2a, no bo wiadomo, ten pierwiastek z delty będzie równy 0, więc jakby wyjdzie nam jedno i to samo. I trzecia możliwość to jest delta mniejsza od 0, wtedy mamy brak rozwiązań. Albo piszemy, że takie równanie jest sprzeczne. <clears throat> No i teraz na przykładach rozwiążmy sobie takie równania. Pierwszy przykład to będzie x kwadrat plus 5x plus 6 równa się 0. Więc liczymy sobie najpierw deltę. Mamy b kwadrat minus 4ac. No i teraz tak, a to jest to, co stoi przed x kwadrat, czyli wynosi 1, bo przed x kwadrat nic nie stoi, a skoro nic nie stoi, a ten x kwadrat istnieje, to znaczy, że mamy tam 1. B to jest to, co stoi przed x, wynosi 5. No i c <clears throat> to jest to, co stoi praktycznie przed niczym, tak naprawdę przed x do potęgi zerowej, czyli 6. No i podstawiam sobie do tego mojego wzoru. Mam wtedy 5 do kwadratu minus 4 razy 1 razy 6, czyli 25 minus 24, czyli 1. Delta wyszła mi równa 1, to znaczy, że mamy pierwszy przypadek, czyli delta jest większa niż 0, a więc mamy dwa rozwiązania. W takim wypadku dla ułatwienia liczę sobie wcześniej pierwiastek z delty. Wynosi on w takim razie pierwiastek z 1, czyli 1.
No i x1 to będzie minus b, a b wynosiło 5, więc mamy minus 5, minus pierwiastek z delty, czyli minus 1, przez 2a, czyli 2 razy 1, czyli mamy minus 6 przez 2, czyli minus 3. Teraz x2, drugie rozwiązanie, to będzie minus b, czyli minus 5, plus pierwiastek z delty, czyli plus 1, przez 2a, czyli przez 2 razy 1, minus 5 plus 1 to jest minus 4, przez 2 mamy minus 2. I to są rozwiązania naszego pierwszego równania. <clears throat> Drugie równanie będzie takiej postaci: 4x kwadrat plus 4x plus 1 równa się 0. No i tak samo mogę sobie na początku od razu wypisać, ile wynosi a, b i c, czyli a wynosi 4, bo mamy tutaj 4, b wynosi również 4, dlatego że tutaj mamy 4 i c wynosi 1, ponieważ tutaj mamy 1. <clears throat> Liczę deltę, czyli mam b kwadrat minus 4ac, czyli 4 do kwadratu minus 4. I to minus 4 tutaj zobaczcie, w tym wzorze jest zawsze, ono niezmiennie będzie się w nim pojawiać. <clears throat> Razy a, czyli razy 4, razy c, czyli razy 1. 4 do kwadratu jest to 16. <clears throat> Minus 4 razy 4 razy 1 to jest minus 16, czyli mamy 0. Delta wyszła nam równa 0, więc mamy jedno rozwiązanie <clears throat> x1 równe x2 równe minus b przez 2a, czyli minus b to będzie minus 4 przez 2a, czyli 2 razy 4, czyli minus 4 przez 8, tutaj można ładnie jeszcze to skrócić, będzie minus 1 druga. I mamy rozwiązane drugie równanie. I trzecie równanie to będzie x kwadrat minus 2x <clears throat> i powiedzmy plus 100 równa się 0. Czyli moje a wynosi 1, b wynosi minus 2, bo tutaj musimy wziąć pod uwagę również ten znak, i c wynosi 100.
Podstawiam do wzoru. Delta równa się minus 2 do kwadratu. Tutaj nie można zapomnieć o tym, aby postawić nawias, dlatego że całe minus 2 podnosimy do kwadratu, nie tylko dwójkę. Minus 4 razy a, czyli razy 1, razy c, czyli razy 100. Czyli minus 2 do kwadratu to jest 4, minus 4 razy 1 razy 100 to jest 400. Czyli mamy wynik minus 396, czyli tym razem delta wyszła nam mniejsza niż 0, a więc od razu możemy napisać brak rozwiązań i na tym zakończyć nasze liczenie.